Kiedy pracujesz na Bożym, na Bożej budowie, <laughs> w Bożym Królestwie, głosisz Ewangelię, nauczasz, różne rzeczy robisz, aby ludzie nawracali się, aby kościoły powstawały, aby prawda Boża była wszędzie słyszana i, i rozumiana właściwie, to uwaga, nie przywiązuj się do tymczasowych rozwiązań. Nie przywiązuj się do tego, jak wygląda w tym czasie teraz Twoja służba, w jaki sposób działasz. To wszystko może ulec zmianie. Zobacz, tutaj jest praca w tym pokoju. W tej chwili tak to wygląda. Pokój ten tak w ten sposób wygląda, tak? Ale to nie będzie tak cały czas wyglądało. Nie przywiązuj się do tego, jak wygląda Twoja służba w tej chwili, jak wyglądają Twoje działania. Przywiąż się do działania na rzecz Bożego Królestwa, działania razem z Duchem Bożym, działania razem z Tatą. Tylko do tego się przywiązuj. Przywiązuj się do działania razem z grupą e, ludzi, którzy są Ci wierni. Ale to też nawet może się zmienić. To też może za jakiś czas się zmienić i będziesz z inną grupą pracował i w zupełnie inny sposób, w innej formie. Nie przywiązuj się do form, nawet do ludzi, tylko do Boga, tylko do Boga, tylko do Boga. Możesz pracować na rzecz y, jakiegoś kościoła razem z jakimś kościołem, ale nie znaczy, że będziesz zawsze w tym samym miejscu i z tymi samymi ludźmi. Może być tak, że właśnie ty pojedziesz na misję do jakiegoś innego miasta albo do innego kraju i tam będziesz zakładał nowe placówki, nowe miejsca, gdzie ludzie będą odnajdywać Boga w swoim życiu. Uczyć się, poznawać, że On nie jest daleko, ale jest bardzo blisko na zawołanie, na jedno zawołanie szczere poddanego człowieka.